Okay, okay.
Załadunek pszenicy. Pierwsze ze 100, nie no, w sumie pierwsze z sześciu aut, które mają przyjechać. Łącznie 150 ton. Wow, tu już sporo jest. Kurde, akurat tak stoi, że na pas leci. No ale co, no trudno. Ale ładnie leci. No muszę zaraz mu powiedzieć, żeby podjechał. Tu naczepa czysta, prosto z portu jedzie kierowca. Mówi, że muszą 10 godzin stać, żeby próbę w ogóle zrobić. Ja pierdzielę. Ja wam nie zazdroszczę tej pracy. Naprawdę, tym, którzy jeżdżą autami do portu, czy w ogóle. Nie wiem, to trzeba mieć chyba, urodzić się po prostu z taką pasją, tak jak i do tego, no w sumie jak do każdej roboty. Jak i do każdej roboty. No, ale leci ładnie. Kurde, okaże się, że nie trafi na wagę, ja już to widzę. Źle podjechał. A, na styk. Na styk. Kurde. I co? Na 100% przyładowany. A kurde. To jeszcze by uszło. 40 400. No, to jeszcze jo. Zobaczymy, co powie. Przygotowuję się troszkę na rozsianie nawozów, rozsiewanie nawozów. Mam tutaj kizeryt pod rzepaki. W nocy ma być delikatny mróz. -1. To taki w sumie mróz jak nie mróz, chociaż chlapy nie będzie. No, z rzepakami jest ten plus, że są siane one w strip-tillu i naprawdę nie stoi, nie widać zastoisk wodnych, bo trafiają się pola, na których te zastoiska są. Nie powiem, że nie. Natomiast ogólnie nie ma ich jakoś tam bardzo dużo. No w rzepaku jest właśnie taki plus, że raz, że to było właśnie robione w uprawie pasowej z głębszym spulchnieniem na te, nie pamiętam teraz, 25 czy 30 centymetrów. Powiecie, że to nie jest jakoś głęboko i to się zgadza. Natomiast pamiętajcie, że to było spulchnienie, rzepak został zasiany i już żadną maszyną my nie uprawialiśmy po tym. Nieraz bywa tak, że o, nie wiem, wykonuje się głęboką orkę albo jakieś tam głęboszowanie pod rzepak, no ale później jeszcze przejeżdża się tam raz, bo trzeba doprawić, czy tam zwałować, czy jeszcze raz doprawić, potem jeszcze z siewnikiem i się okazuje, że my uprawiamy głęboko A tak naprawdę tą ziemię całą zasklepiamy tymi kolejnymi uprawami. I tak w sumie pytanie, po co to tak głęboko wtedy uprawiać, jak potem trzeba jeździć i doprawiać. Dobra, ale to już jest tam troszeczkę inny temat. No i tutaj właśnie plus jest taki, że może nie było to jakoś mega głęboko spulchnione, natomiast już ta ziemia więcej nie była męczona, nie licząc ścieżek. No i o ile właśnie te ścieżki są twardsze, bo jednak jakieś tam zabiegi zostały wykonane, jedno odchwaszczenie na dwuliścienne, drugie na jednoliścienne, jakaś regulacja, więc chociażby każdy, myślę, że miał te trzy wjazdy zrobione. Ścieżki są jakoś tam ubite, stąd też uważam, że nawet jak będzie ten przymrozek rzędu -1, to w teorii w rzepakach nie powinienem sobie porobić jakiś tam kolejn, bo ogólnie nie licząc jednego kawałka, które jest po troszkę takich koło takich łąk, faktycznie takich troszeczkę bardziej zabagnionych terenach, to ogólnie nie powinno być żadnego problemu. Ile ja mam tam worków? 6, a potrzebuję z 8. Więc no, decyzja taka, że chciałbym jutro spróbować. No jest jakiś przymrozek, w dzień nie chcę jeździć. No widzicie, co to jest. Co tu mamy na... No to jest błoto, po prostu jest błoto. Jak będzie -1, to będzie spoko. Zobaczcie, co nam tutaj wróble robią. Styropian. Siedzą, nie dość, że pełno kup wróblich, to jeszcze styropianu, rypią nam ten styropian niemiłosiernie, razem z myszami, tu jakaś resztka zboża była. Zabiorę trochę tych worków, trzeba będzie zaraz jechać z tym i no wyczyścić tutaj, wyczyścić, wyczyścić troszeczkę. Tu mam kizeryt, kizerytu mam 10 ton, dwa worki kornkali, tu jest jeden, no i z tyłu jest polifoska. Z tyłu mam polifoskę już pod te wiosenne zasiewy. Ogólnie plan był taki, żeby kizerytu dać po tam troszkę ponad 100 kg, kurde, no widzisz, chociaż tak, po te 100 parę kilogramów, żeby dać. I z racji tego, że mam 15, nie, przepraszam, 17 hektarów rzepaku zlikwidowane, o, tu ostatnio Grzesiu siedział, 17 hektarów rzepaku zlikwidowane, więc no już te 100, tona 700, że tak powiem, jest zaoszczędzona. No i tak się zastanawiam, czy dać ze 150 kg tego kizerytu, a za dużo też nie ma co, bez przesady. Natomiast no te 150 kg to znowuż nie jest jakaś nie wiadomo jak duża wartość. Zobaczcie, to sobie jeszcze ustalę. Poprzygotowuję sobie, ciągnik mam zaczepiony, jak wiecie. Tak, ciągnik jest zaczepiony. Ustawię go sobie dzisiaj już rozsiewać też. A właśnie, to jest to. Można było odwrotnie ten paleciaka założyć, widły, to by się łatwiej to robiło. No, natomiast Reszta kizerytu prawdopodobnie zostanie, nie będę go gdzieś tam na siłę rozwoził. Zobaczę, może gdzieś tam pod jakąś pszenicę dam, a może gdzieś pod, nie wiem, pod kukurydzę, a może pod groch. Nigdy pod groch nie dawałem kizerytu. Mam tonę w sumie kornkali, to może dam kornkali, dam kizeryt. Mam też polifoskę w sumie. No nie wiem, nie wiem, muszę się jeszcze zastanowić, gdzie to rzucić. Też jest robione, nie widzicie, czekajcie. Przybliż się, przybliż się. O tam, widzicie na linii drzew, daleko, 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 za tym niebieskim autem stoi autko. Tam u góry. Czekajcie, gdzie mam palec? O Jezu. Tam nad moim palcem. No i są pobierane próby glebowe na zawartość azotu. Kurde. O, próby glebowe na zawartość azotu są pobierane. Dostałem obietnicę, że do końca lutego będę znał wyniki. Dzisiaj mamy 15. 15, tak, wczoraj były walentynki. No także no trzymam tutaj panów za słowo, że ogarną mi ten temat. No i będę wtedy pod to ustalał. Mniej więcej na dziś to by było, że pod rzepaki i pod zboża na pierwsze dawki idzie RSM, na drugie dawki w zbożu pójdzie mocznik, no a już w rzepaku drugich dawek nie będzie. I planuję też pod groch dać mocznik. Zresztą o grochu to wam powiem też, już chyba, oj kurde, ostatnio mówiłem, że miałem powiedzieć o tym planie całej technologii, jeżeli chodzi o groch, no ale to myślę na spokojnie, także nie ma szału, nie będę jakoś tam szalał z tym nawozem, bo mówię, mam raptem 35 hektarów, także tak naprawdę półtorej rozsiewacza. No, dwa, powiedzmy, dwa rozsiewacze, dwa rozsiewacze i mam to wszystko cyknięte. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Nie będę sypał tam pełnych rozsiewaczy, dlatego też tam będzie trzeba wstać o tej czwartej. No bo jednak te trzy wjazdy rozsiewaczem trzeba zrobić. To tak na 100%. Trzy wjazdy rozsiewaczem, żeby gdzieś tam nie kusić losu i nie pchać się z pełnym rozsiewaczem w jakieś takie mokre miejsca, podmokłe. No. Także zobaczymy, jak to będzie. I co? Mówiłem, że jestem przygotowany już. Praktycznie, tak. Fajnie by było. Tylko te akumulatory to są do niczego. Jak to jest, że oryginalny potrafił wytrzymać 14 czy tam 13 lat? Teraz już mamy drugi zamiennik, nieoryginalny. Tu już jest drugi, ciągnik ma 19 lat, czyli co? Tamten po 4 lata wytrzymują?
Ledwo. Super heavy do dupy on jest. O, taki on jest. Ja pierniczę. Nie wiem, no to wyjdzie wymienić, no co tutaj dużo mówić. Wyjdzie skupić jakieś... Co powiecie, co polecacie z akumulatorów? No toż to idzie oczadzieć z tymi akumulatorami. Tym bardziej, że ciągnik odpalał normalnie, było wszystko niby dobrze. I teraz nagle jest klops, nie odpala. Ojeny. No bo chciałem sobie wziąć, mam już tam kizeryt wywieziony, podłączyć nawigację, skalibrować, tak żeby jutro tylko zaczepiać i wozić, zaczepiać i wozić i tyle. To nie, to zaś trzeba, problemy jakieś są, trzeba kombinować. Dobrze, że w ogóle sprawdziłem. No jutro byłyby cyrki, kurde, dopiero. Ja tu nawóz wozić, a tu glit, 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 zdechłem. Tak by się skończyło. O. W sumie no nie jest jakaś tam tragedia, podładuje się do jutra i zostawię go na noc najwyżej włączonego i życie. Niech się ładuje. Godzina 4:20. Ciemno. I co z tego, jak przymrozek jest minimalny? Nie wiem, już teraz sam, kurde. Znów ma padać. Jutro. Więc dobrze by było. Mimo wszystko. No co, Karuś? <clears throat> Rozsiać. Może nad ranem bardziej jeszcze coś tam złapie, jakiś mróz. <clears throat> A czy ta królewna odpali? Czy może przestawimy na start? Tylko spróbuj nie odpalić, kuźwa, to cię chyba normalnie. Kurde, z tymi akumulatorami. Świeca się podgrzewa. Uwaga. To ćpal żeż do cholery jasnej. Posrało go coś, kurna, no toś tego jeszcze nie grali. Ja pierdzielę, no. <clears throat> I co? I w dupę mogę sobie ten prostownik wsadzić. Po prostu. Jest gówno, nie prostownik. Ja pierdzielę tam. No. Próba pierwsza. Zobaczymy. Ała, ała. Się gwiznąłem.
Albo już akumulator jest taka padlina, że on już prądu nie przyjmuje. Nie wiem. Kurde, jak to długo ta świeca podgrzewa. O, i gówno tam. Cały misterny plan w piździec. Pojęcia zielonego nie mam, <clears throat> o co tu chodzi. Wygląda na to, jakby nie dostawał paliwa. Natomiast pompka chodzi, paliwo w filtrach jest. Nie wiem, ewidentnie była to wina akumulatora. Ten akumulator to jest padlina. W ogóle nie puszcza dymku z komina przy kręceniu. O, słyszycie, jak pompka chodzi. No ewidentnie. Ewidentnie brak paliwa. Tak. No moje chłopskie oko. Co mu tutaj nie pasuje? <clears throat> Kurna, Olek. Co mu tu nie pasuje? Paliwo jest w filtrze. Pompka chodzi. Kurde, lampka mi tu telefon robi z cień. Uff. Miałbym plaka albo jakiś coś, to bym go może spróbował z plaka ruszyć, ale nie mam nic. Nigdy nie było potrzebne nic. I o co mu chodzi? Powiedzcie, o co może mu chodzić? O co tu może mu chodzić? Ajej. No to ewidentnie pracuje. To spróbuję odkręcić. No jest paliwo. No kurde, tu pokazuje, tu jest, o. Paliwo jest. I co? Z tego, że jest? Jak dalej go nie ma w układzie? Bez sensu. O kurwa. Ja pierdzielę, to się go nachwaliłem ostatnio, kurde. Mam nauczkę. Nie chwalić. Mówić, że gówno, że złom nie działa.
Idę zobaczę, może mam jakiegoś tam, ale nie, tam żadnych takich jak gówien nigdy nie miałem, żadnych tam plaków. Takich tam do czyszczenia tapicerek, czy tam no, tych kurde plastików. No ale może akurat gdzieś coś jest. No i co mogę powiedzieć? Zielonego pojęcia nie mam, o co chodzi. Wszystkie bezpieczniki posprawdzane, zarówno te tu, tu, tu są kolejne. Wszystko ok. Paliwo jest, rozrusznik kręci. Bo już teraz wiem, dlaczego rodzice nie za często chwalą swoje dzieci. Bo właśnie chodzi o to, żeby jak się przechwali, żeby później się coś nie zesrało. Nie wiem. Tak jak mówiłem, plaka żadnego nie mam, <clears throat> żeby spróbować, choć nie wiem, czy w ogóle sens miałoby dawanie plaka. Może jakby silnik trochę zaskoczył, to by, nie wiem, zaciągnął paliwa. Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. No ewidentnie też widać, że to wina akumulatora. On już w ogóle prądu nie przepuszczał, nawet podłączając się bezpośrednio od tego. I co? I nic. I nic. I mam w sumie trzy ciągniki. To jest teraz taka mała anegdota do tych, którzy gdzieś tam mówili, że a, lepiej mieć trzy ciągniki, bo jak ci jeden stanie, no mam trzy ciągniki. Jeden, tu jest drugi i tu jest trzeci. No ale co z tego, jak ten nie ma isobusa. <laughs> Ja pierdzielę. I co? I wiadro. I mogę sobie na niego popatrzeć tylko, jaki ładny ciągnik, jak nie ma isobusa i tak z rozsiewaczem nie pojedzie. Ja pierdzielę. Żebym miał czym załadować, to bym zaczepił do tego i MC-kiem jeździł. Ale żeby zaczepić, to jeszcze trzeba odczepić. O! I to jest kolejny temat. Najpierw trzeba odczepić rozsiewacz. No, także ciągników można mieć 10 obstawionych, ale jak nie mamy i tak tu mamy maszynę zaczepioną, pobawiłby się, to by go odczepił. Oczywiście podniósł do góry ładowarką, się wszystko da. Jakby miał czym. Wszystko się da. Ale bez przesady, to jest tam... Nie jest to mus, żeby teraz jechać i już musi być na gwałt nawóz rozsiany. Co by zresztą rozsiał, to by rozsiał. No ale nie ma przymrozku, także o, pal licho.